Witam. Jadę Mercedesem, ale taka konkluzja do samochodów z dużą ilością elektroniki naszpikowanej, które potrzebują sporo prądu i oczywiście odpowiedniego akumulatora do tego, żeby wszystko w tym samochodach funkcjonowało prawidłowo. To jest takie na przykład BMW 750, to poliftowa, która fabrycznie powinna mieć akumulator AGM-a, ale przy zakupie tego samochodu już był zwykły akumulator. Nie każdy się orientuje, w sumie ja też się nie orientowałem, że to musi być AGM. I samochód miał pojechać do elektryka, tam elektryk miał ten akumulator zakładać. I w sumie co najlepsze, że elektryk zaproponował najtańszy akumulator, żeby kupić, a bo tam wystarczy, tam byle był. Nie róbcie sobie kosztów, kupcie sobie najtańszy akumulator. Oczywiście kupiłem, w sumie był kupiony do tego samochodu już taki trochę lepszy akumulator, ale nie AGM. I co chwilę wypadały jakieś problemy z tym samochodem. A to silnik krokowy się załączał, brak mocy, co tam było jeszcze? No co chwilę jakieś były numery. Albo coś tam przestało działać, albo choinka na blacie. Teraz założyłem do tego samochodu akumulator AGM-a i tak jakby różdżką magiczną zdjął wszystko, zgasło, to znaczy wszystkie kontrolki, które się dotychczas świeciły, tak jak to się wszyscy śmieją, że BMW to ma tylko choinkę na blacie. Oczywiście wszystko zaczęło działać prawidłowo przy założeniu nowego akumulatora AGM. Nie ma żadnej utraty mocy, nie ma problemów ze skrzynią, bo też tam skrzynia zaczyna świrować, jak oczywiście te samochody, jeżeli mają za mało prądu, to z automatu sobie odłączają po kolei. No wiadomo, że to tam jest wybiórczo, sobie ten samochód sam odłącza różne systemy, żeby móc jeszcze jakoś nadal funkcjonować. I co najlepsze, XXI wiek, mechanicy, elektrycy się uczą. Do tego jeszcze był jakiś tam mechanik, u którego był kilka razy ten samochód. Niby znawca, który co chwilę naprawia siódemki. To takie mechaniki, za przeproszeniem, gorzej niż z dupy. Także uważajcie na mechaników. Bierzcie tylko takich naprawdę z polecenia.
którzy naprawdę mają pojęcie i nie odstawiają kichy, bo będziecie co chwilę się męczyć samochodami. Pozdrawiam wszystkich serdecznie zmotoryzowanych i miłego dzionka.